W imieniu Ciechanowskiego Stowarzyszenia Pamięci Zbrodni Katyńskiej witam Państwa jak co roku 13 kwietnia na uroczystości, która poświęcona jest pamięci zbrodni katyńskiej. Chciałbym serdecznie powitać przybyłych gości. Najpierw przedstawicieli rodzin katyńskich. Jest z nami pan Eugeniusz Wichliński. Serdecznie witamy. Tak długo na tę prawdę czekaliśmy, ale jak z nią dalej teraz żyć? Przecież to prawda o potwornej zbrodni, więcej, o jakimś szatańskim opętaniu komunistycznej ideologii. Prawda, która tak strasznie rani, tak zawstydza. Już wiemy, że nie można tej prawdy zakryć, ominąć, przemilczeć, ale jak ją zrozumieć? Jak wytłumaczyć wdowom, córkom, synom, wnukom pomordowanych tajemnicę ich śmierci?
Matko bolesna i zwycięska, Ty, która stałaś na Golgocie pod krzyżem Chrystusa, byłaś na pewno i w lesie katyńskim. Zbierałaś ich po kolei i niosłaś prosto do Syna Twojego. A On przygarnął ich do swojego przebitego serca.
Do was wołam, obrońcy Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej, zdradziecko napadnięci w dniu 17 września 1939 roku przez sowieckiego najeźdźcę. Wzywam żołnierzy Korpusu Obrony Pogranicza, którzy pierwsi stawili bohaterski opór Armii Czerwonej. Wołam obrońców Lwowna i Grodna, Lidy, Wilna i Równego, bohaterów walk pod Kodziowcami, Szackiem i Wytycznem. Wstańcie do apelu!
Wzywam oficerów Wojska Polskiego, żołnierzy Korpusu Ochrony Pogranicza, funkcjonariuszy Policji Państwowej, Straży Więziennej i Straży Granicznej oraz innych organów państwa polskiego zamordowanych w Katyniu, Charkowie, Miednoje i Bykowni oraz innych nieznanych dotąd miejscach kaźni. Wołam skazanych bez sądu za to, że byli elitą naszego narodu i przeszkodą na drodze do zniewolenia Polski. Stańcie do apelu! Do was wołam, zamordowani przez sowieckich oprawców, generałowie Józefie Konstanty Olszynow-Wilczyński, Stanisławie Hallerze, Leonardzie Skierski, Leonie Billewiczu, Aleksandrze Kowalewski, Kazimierzu Orlik-Łukowski, Franciszku Sikorski, Konstanty Plisowski, Piotrze Skuratowiczu, Bronisławie Bohatyrewiczu, Henryku Odrowążu Minkiewiczu, Mieczysławie Smorawiński, admirale Ksawery Czernicki, porucznik Janino Lewandowska. Stańcie do apelu! Wzywam ofiary zbrodni katyńskiej związane z ziemią ciechanowską: Józefa Adamczyka, Zbigniewa Biechońskiego, Bonifacego Bobera, Stanisława Bojanowskiego, Zenona Brodkiewicza, Stanisława Chylińskiego, Piotra Dukaczewskiego, Stanisława Fetlińskiego, Konstantego Galińskiego, Wacława Grabowskiego, Ignacego Gronowskiego, Seweryna Jabłonowskiego, Romana Jakubowskiego, Stanisława Kalmana, Jana Kamińskiego, Tadeusza Kamieńskiego, Edwarda Kłosińskiego, Jana Kontraktewicza, Aleksandra Korzybskiego, Stanisława Kowalewskiego, Wacława Kwiatkowskiego. Wzywam więźniów z sowieckich katowni na wileńskich Łukiszkach, lwowskich Brygidkach, na moskiewskiej Łubiance i Butyrkach, w Łucku, Równem, Kołomyi, Mińsku oraz wielu innych więzieniach NKWD, którzy zostali skrycie zamordowani oraz pogrzebani w bezimiennych mogiłach. Stańcie do apelu! Do was wołam, deportowani w głąb Związku Sowieckiego i tam zabijani pracą ponad siły, umierając z głodu, mrozu i chorób. Was wzywam, skazani na zesłanie na lodowate pustkowia Syberii oraz rozpalone stepy Kazachstanu, których jedyną winą była miłość do Polski. Stańcie do apelu!